Wyrażenie takie zapisz w postaci ilorazu dwóch wielomianów. Iloraz dwóch wielomianów, no to jest dzielenie dwóch wielomianów. Więc jak ja dodam te dwa ułamki do siebie, to będę miał jeden ułamek, kreska ułamkowa zastępuje znak dzielenia, czyli będę miał dzielenie licznika przez mianownik, czyli dzielenie dwóch wielomianów, czyli iloraz dwóch wielomianów. Muszę dodać te dwa ułamki do siebie i wtedy będę miał iloraz dwóch wielomianów. Zanim je dodam, no to najpierw wyznaczam dziedzinę tego całego wyrażenia wymiernego. Dziedzina wyrażenia wymiernego, no to są wszystkie liczby, które ja mogę podstawić do tego wyrażenia i policzyć jakąś sensowną wartość. Jakich liczb tutaj nie mogę podstawić do tego wyrażenia wymiernego? Takich, które mi dają 0 w mianowniku. Czy tym mianowniku, czy tym. Jeżeli daje mi, jeżeli któryś mianownik wychodzi 0, no to już takiej liczby nie mogę podstawić. A to dlatego, ponieważ kreska ułamkowa zastępuje znak dzielenia. Czyli ja mam licznik dzielony przez mianownik. Więc jeżeli w mianowniku jest 0, no to mam dzielenie przez 0. A przez 0 nie wolno dzielić. I więc nie otrzymam sensownej wartości podstawiając, po prostu nie policzę sensownej wartości tego wyrażenia wymiernego, jeżeli będę miał mianownik czy ten, czy ten równy 0. No to zastanawiam się, kiedy mianownik się zeruje. No wtedy, kiedy za x podstawię tutaj 0, tak? No to będę mieć mianownik równy 0. Czyli 0 wypadło z dziedziny. Kiedy ten mianownik się zeruje? No wtedy, kiedy za x podstawię minus 4. Minus 4 plus 4, 0. I dlatego minus 4 wypadła z dziedziny. No i tą dziedzinę zapisałem. Dziedzina to jest zbiór wszystkich liczb rzeczywistych, oprócz 0 i minus 4. Tak? To jest zbiór dwuelementowy składający się z 0 i minus 4. O dziedzinie wyrażenia wymiernego więcej możesz poczytać sobie tutaj. A ja dodaję ułamki. Już mam dziedzinę, więc mogę dodawać. Mam dwa ułamki wymierne, czyli szukam najpierw wspólnego mianownika. No tak jak w dodawaniu, odejmowaniu ułamków najpierw trzeba je sprowadzić do wspólnego mianownika. Ponieważ tutaj mianownik jest stopnia pierwszego, tutaj też stopnia pierwszego, to najprostszy mianownik o najmniejszym stopniu, wspólny mianownik otrzymam w ten sposób, że otrzymam, gdy pomnożę te dwa mianowniki przez siebie. Te mianowniki są zbyt małego stopnia, żeby próbować znaleźć jeszcze mniejszego stopnia wspólny mianownik niż taki, który otrzymuję mnożąc te dwa mianowniki przez siebie.
Czyli mnożę x razy x plus 4, no to mam wspólny mianownik x razy x plus 4. I teraz sprowadzam te dwa ułamki do wspólnego mianownika. Ten ułamek rozszerzam o x plus 4, czyli mnożę razy x plus 4 górę i dół. I otrzymuję taki ułamek już o wspólnym mianowniku x plus 4. Ten ułamek rozszerzam do tego wspólnego mianownika x razy x plus 4, mnożąc górę i dół przez x. Tak, pomnożyłem przez x górę i dół i mam wspólny mianownik x razy x plus 4. Czyli mam dwa ułamki o wspólnym mianowniku, czyli mogę je teraz już je dodać, zapisać na wspólnej kresce ułamkowej, na jednej kresce ułamkowej i na dole wspólny mianownik, na górze suma liczników. I teraz upraszczam licznik i mianownik, wymnażając. X razy x, x kwadrat. X razy 4, 4x. Minus 1 razy x, minus x. Minus 1 razy plus 4, minus 4. No i plus 3x na końcu dopisuję. X razy x, x kwadrat. X razy 4, 4x. Dół jest już uporządkowany i uproszczony. Znaczy tutaj nic się nie da zrobić, a z górą da się zrobić. 4x minus x to jest 3x plus 3x to jest 6x i to 6x jest tutaj. X kwadrat jako największa potęga na początku, minus 4 idzie na koniec. I jest uporządkowane i uproszczone. Na górze jest wielomian, na dole jest wielomian. Kreska ułamkowa zastępuje znak dzielenia, czyli mam iloraz dwóch wielomianów. No i teraz tylko napisałem odpowiedź, że to wyrażenie równa się temu, oczywiście w tej dziedzinie. A to dlatego, ponieważ to wyrażenie tutaj mogło się coś skrócić. Akurat tutaj się nic nie skróciło, ale w wyrażeniach wymiernych często się coś skraca. To znaczy, na przykład jakbym mógł wyciągnąć x z licznika, x z mianownika i skrócić. O, i wtedy bym otrzymał już prostsze wyrażenie. To się nie da w przypadku tego wyniku, ale w innym mogłoby się dać. Więc po skróceniu x takie wyrażenie już prawdopodobnie by nie miało, to znaczy do dziedziny takiego wyrażenia by należało 0, a do dziedziny tego wyrażenia nie należy 0. Dlatego gdzie ta równość zachodzi w dziedzinie tej początkowej, tego początkowego wyrażenia. Dlatego tą dziedzinę trzeba zapisać, że ta równość zachodzi w tej dziedzinie. Tu mamy pewność, jeśli napiszemy tą początkową dziedzinę. Tak. I to by było tyle w tym zadaniu.